Gdzie jest prowadzący polowanie?
Na końcu.
Na samym końcu?
Mhm.
Jak daleko to jest stąd?
Pół kilometra.
Oj, oj, oj. Może lasem będzie krócej, nie?
Ale tu panów jest dużo. Bo wszystko panowie wystrzelą.
Oni są tak blisko siebie, a tu jest tak gęsto drzew, oni są blisko. Zresztą może trafić drzewo i rykoszetem człowieka obok trafi.
Fajno może tam szybki, bo żeby ten...
Ale to trafił się.
Tak, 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 bo już kurde.
Żeby do pana prowadzącego jest daleko.
Już tu się napinają. Dzień dobry.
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 Za dużych szans te zwierzaczki nie mają, przy pana.
Wiesz co, też naprawdę nie będę odpowiedzi, że wchodzi do lasu i proszę przerwać polowanie, bo oni nie powinni strzelać, jak nas mijają. Można się spytać o jego stosunek do tego, że y, y, widzą, widzi pan, że jesteśmy wszyscy przed i co pani, państwo zamierzają zrobić.
Pora zbiorowa, ja myślałem, że to będzie jeszcze parę osób. Tutaj jest zbiorowy.
Tak mi się wydaje.
Pani co, ma?
Rozumiesz, o co mi chodzi?
Mhm.
Nie do końca.
No, wszyscy nas widzieli. Oni, jak wiedzą, że są ludzie, to nie, nie mogą tego zrobić.
Mhm.
Dzień dobry.
Dobry.
Więc można go spytać, co on zamierza zrobić w tej sytuacji.
Nie. Ale to chodzi o linię strzału.
No tak, no.
Musisz stać
Patrz, oni są tak blisko siebie. W tak gęsty las, przecież to może być rykoszet w ich stronę.
A pan chyba nie może strzelać, jak są ludzie w pobliżu, prawda?
A czy ja strzelam?
No ale pan już załadował broń.
Nie, nie mam załadowany, jest pusto w środku.
To super.
na pewno.
Dzień dobry.
Dobry. Ale prochem wali.
Aha.
Jak petardami.
Sylwester. Ile zwierząt.
Drożyzna. Dobry.
Dzień dobry.
Szukamy pana prowadzącego polowanie. To pan?
Wyłączy pan tę kamerę, jeżeli chce pan rozmawiać o czymś.
To pan jest?
Wyłączy pan tę kamerę, jeżeli pan chce rozmawiać. A może ja włączę swoją?
Nie, proszę pana. Przede wszystkim teren jest nieoznaczony. Proszę nagrywać.
Gdzie to jest w regulaminie, tak?
Czy nie musi być to?
Ale nas obowiązuje regulamin, chyba nas nie obowiązuje państwa regulamin, obowiązuje nas po prostu to, że e, chcemy wejść do lasu i,
Rozmawialiśmy...
Nikt, nikt tutaj nie...
i nikt nam nie powiedział, że jest tutaj polowanie.
Proszę pana, rozmawialiśmy z panią prezes koła.
I
Mhm.
Dobrze, no to pan kręci, ale ja bym chciał z panem porozmawiać.
Ja też, dobrze, chcę wiedzieć, z kim pan do czynienia.
Świetnie.
Po pierwsze, pan się nie przedstawił, po pierwsze, przedstawił się pan?
Pan też się nie przedstawił.
Ale może przejdźmy do konkretów, bo czujemy się tutaj bardzo zagrożeni.
No.
Niekomfortowo.
No.
To proszę, proszę przejść, proszę przejść gdzieś indziej.
A chcemy być w lesie.
Czy może pan odpowiedzieć na pytanie, y,
Nie, ale my chcemy tu być.
Gdzie tam możemy pójść na przykład?
chce pan powiedzieć, że...
Tu jest polowanie się toczy, proszę pana.
Y,
Ale skąd my?
No więc właśnie chcielibyśmy wejść do lasu.
Proszę pana, dostaliśmy legalną zgodę pani prezes Koła do poruszania się w tym lesie po drogach leśnych.
Po pierwsze, nie, wy, nie wymaga, żeby przechodzić, to nie trzeba żadnej zgody, żadnej zgody.
Ponieważ drogi miały, drogi miały być oznaczone, drogi miały być oznaczone i przez to mieliśmy mieć informacje, gdzie możemy bezpiecznie się poruszać. To właśnie robimy.
Proszę pana, jest, jest w nadleśnictwie terminarz, jest, proszę, jest w nadleśnictwie terminarz, proszę tam
Poruszamy się po leśnych drogach, przy, przy, ale proszę mi nie przerywać teraz. Poruszamy się po leśnych drogach, które są nieoznaczone. Ale,
Ale nas nie
odczytać.
ale mnie to nie
interesuje, proszę pana.
A
interesuje, dostałem informację.
Nic jest
co, a co was interesuje, pytanie?
Do, dostaliśmy?
interesuje nas wejście do lasu i
Co was interesuje? To
y, proszę pana,
bezpieczne pobycie.
jesteście w lesie, nikt was tutaj stąd nie,
Dobrze.
Tak, ale boimy
nie chce
Proszę
się, że
gonić.
pana, proszę natychmiast przerwać polowanie, ponieważ
możemy dostać kulką na przykład.
Nie.
czuję się bezpośrednio zagrożony.
To proszę opuścić teren, proszę
Czuję, że moje życie i zdrowie jest zagrożone, podobnie moich
ale w którą,
opuścić teren polowania.
koleżanek i kolegów.
y, w którą stronę mamy ruszyć, żeby nasze opuszczenie y, było bezpieczne?
Ale nie chcemy opuszczać.
Proszę iść tam, skąd przyszliście.
Ale w ogóle dlaczego mamy opuszczać?
Tam jest
Z racji
Przecież tak samo możemy
pełno, tam jest pełno
czego?
być w lesie jak i pan.
myśliwych, ja się tam nie ruszam.
My też mamy prawo,
No, ja rozumiem.
Ma
mamy prawo
Dobrze, tylko,
pan, ma pan prawo zabijać,
polować.
tylko ja nie wprowadzam
tak?
Polski Związek Łowiecki,
zagrożenia.
Mhm.
Statut Polskiego Związku mówi, że mamy prawo, płacimy
Dobrze.
Aha.
dzierżawę, mamy prawo polować.
Świetnie. Korzystamy sobie wspólnie z lasu. Tylko jest jedna zasadnicza różnica.
Tak jest, proszę bardzo.
Ja i my nie wprowadzamy tutaj bezpośredniego zagrożenia życia i zdrowia, a pa- panowie tak.
My też nie, my też nie. Tak jak pan widzi, tak, pan tutaj, pan tutaj nie dowodzi.
W związku z tym proszę natychmiast przerwać to polowanie, ponieważ ma pan tutaj, ma pan tutaj turystów, ludzi na
Właśnie, kto tutaj dowodzi?
Ja tutaj rządzę tym i, i żadne
terenie lasu.
Pan zarządza tym lasem?
polowanie, nie, polowaniem.
To jest pańska odpowiedzialność. To jest pańska
Aha, polowanie.
Jestem prowadzącym i nikt tego polowania nie przerwie.
odpowiedzialność.
Ale jak to? Dlaczego? My się czujemy tutaj zagrożeni.
No. To proszę pójść na inną drogę. No, czy, czy, ale czy pani widzi, że to jest polowanie, czy nie?
Ale chcemy być tu, bo tu nam się podoba.
No to, to, to,
No ale tu nam się podoba, chcemy tutaj być. Dlaczego nie możemy tu być?
no to niech pani tu będzie, no. Niech pani tu będzie.
Aha, ale jeżeli dostanę kulką, to wtedy co? Pan będzie zadowolony, tak? No bo chyba, chyba o
Wie pan, ile było
Nie, nie,
to chodzi.
przypadków śmiertelnych w ostatnim roku?
po pierwsze, po pierwsze, proszę pana, ja poluję trzydzieści lat, wiem,
Zdaje pan sobie z tego sprawę? A wyciąga pan wnioski?
trzydzieści lat pan zabija, a nie poluje chyba, co?
Wyciąga pan wnioski?
ja ten gospodarz, co kurkę hoduje, to co, to co on robi?
Przepraszam, a... Dobrze.
Ach, nic nie
Wycią...
Sobie też,
Wycią...
interesuje.
też pan, pan,
Czy wyciąga pan
On nie
panią nie interesuje.
wnioski z ostatnich zdarzeń?
strzela do niej w lesie, w którym ja jestem.
Ostatnio ginęli ludzie, tak? Dlaczego pa pa panowie nie znakują terenu? Dla bezpieczeństwa ludzi.
Nie, nie, nie ma takiego, jest, jest informacja, jest informacja w gminach, jest informacja w leśnictwach, weterynaria ma, proszę, proszę się dowiedzieć, zresztą przypuszczam, chyba, chyba, chyba to może ta pani dzwoniła do tego, do, do pani prezes.
Ale to nie chodzi, to nie chodzi o brak obowiązku. Chodzi o podstawową odpowiedzialność. Odpowiedzialność za to, co się robi.
Nie wiem, może dzwoni.